Hej, minęło dokładnie czternaście dni od wysiewu nasionek i możecie zobaczyć w tym momencie, jak wygląda tacka po tych czternastu dniach. Tak jak widać, przez dwa tygodnie praktycznie wszystkie, wszystkie pola zazieleniły się. No i to zależy od odmiany, część, część już urosła i ma kilka centymetrów wysokości, liście się rozkładają. Nawet może będzie widać już jakieś zalążki pierwszych liści właściwych. Chyba tutaj nawet, tylko nie wiem, czy mi złapie teraz ostrość. No część, część odmian jeszcze nie wyszła, mam nadzieję, że jeszcze, jeszcze w ciągu następnego tygodnia wszystkie pola już będą gotowe. No i te, które są odpowiednio wysokie, mają kilka centymetrów wysokości, w tym momencie już nadają się do rozsadzania, pikowania i po prostu będą się znajdować w osobnych kubeczkach. Chciałem pokazać Wam, jak to planuję robić. Więc tak, czego będę potrzebował? Jest to znowu ziemia siewu, ta, która mi została wtedy z wysiewu. Biały kubeczek. Ja pikuję właśnie do takich kubeczków, one mają około dwieście mililitrów. Każdy z nich ma zrobioną dziurkę, używam ich po prostu kilka razy, kilkukrotnie, znaczy każdy kubeczek wykorzystuję kilkukrotnie w kolejnych latach. Trzeba je po prostu umyć i po wymyciu one się nadają na, na kolejny, kolejny rok. Jak to będzie wyglądać? W skrócie planuję wybrać te odmiany, które, których siewki już wyrosły, czyli tak na przykład tą tutaj. Tutaj mam arkusz, w którym będę mógł rozpoznać, co to za odmiana. Następnie będę ją wyciągał, całe pole wyciągnę z, z tej tacki, rozdzielę je i po prostu wtedy rozpikuję taką pożądaną ilość, pożądaną ilość siewek. Chwilę przestawię sobie telefon na statyw, żeby dobrze to było widać. Co jeszcze mogłem powiedzieć? Wysiewając kilka nasion naraz w jednym polu, często zdarza się taka sytuacja jak tutaj, że praktycznie nasiona podnoszą, podnoszą tą ziemię i wtedy dobrze jest im pomóc, bo czasami po prostu jeżeli trochę za, za grubo się tą ziemią przysypie, to po prostu one nie są w stanie jej podnieść, gną się, gną się pod nią. W ten sposób tutaj już je teraz uwolniłem i one będą w ciągu kilku kolejnych dni fajnie się rozwijać. Ok, przestawiam teraz telefon na statyw i przechodzimy do, do wyciągania roślinek, siewek z tacki.
Więc pierwsze, co należy zrobić, to zidentyfikować odmianę, którą będziemy pikować. Wybrałem tutaj, pokażę Wam po prostu na przykładzie jednej siewki, jak to wygląda, żeby nie przynudzać, a ja po prostu będę sobie dzisiaj całe to popołudnie i wieczór się w to bawił, a Wam pokażę po prostu na przykładzie jednego kubeczka. Także pierwsza rzecz to identyfikujemy, co to jest za odmiana. Mam przygotowany arkusz z odmianami, który po prostu robiłem wysiewając. Wybrałem te pole tutaj, to jest pole na tacce numer jeden i to jest pole numer sześć w dolnym rzędzie od lewej strony licząc. Identyfikuję, identyfikuję, że jest to odmiana Sweet Banana, nasiona z dwa tysiące osiemnastego roku, z mojego własnego zbioru nasion. No tak jak widać, bardzo, bardzo ładnie tu wzeszła. I teraz pierwszą rzeczą, którą będę robił, to jest wyciągnięcie, wyciągnięcie tych siewek, tego całego pola. Jeżeli bardzo nam zależy na tych siewkach, to znaczy chcemy je wszystkie rozpikować, trzeba robić to szczególnie uważnie. Ja szczerze mówiąc zaplanowałem, że sadzonek Sweet Banany chciałbym mieć w tym roku cztery sztuki. Tak naprawdę trzy, ale zawsze zakładam po prostu jedno więcej z tego względu, iż myślę, że po prostu mi wypadnie w trakcie, w trakcie sezonu. I z tych czterech zrobi mi się, zrobi mi się trzy. Jeżeli mi nie wypadnie i zostaną cztery, to po prostu albo sprzedam, albo oddam. Więc, więc nie muszę aż tak bardzo uważać, bo tutaj nasiona wzeszły bardzo, bardzo ładnie. Jest ich, jest ich kilka, praktycznie dwa razy więcej niż ich naprawdę potrzebuję. Mam taką łyżeczkę do rozprowadzania pasty termoprzewodzącej. No i tutaj zostanie wykorzystana w inny sposób. Pierwszą rzeczą, którą należy zrobić, trzeba wzruszyć całe to pole poprzez podważenie z każdej strony przystawania do tych ścianek. Po prostu wsadzić, żeby to było, było luźno. Są dwie metody. Pierwsza metoda polega na tym, że robi się to na mokro, czyli po spryskaniu, kiedy ta bryłka ziemi jest wilgotna. Druga metoda, kiedy robi się to na sucho. Na sucho ma tą zaletę, że ziemia odstaje wtedy po prostu od ścianek i jest to łatwiej wyciągnąć. Ale ma też tą wadę, że o wiele trudniej rozdzielać pojedyncze siewki, no i też łatwiej wtedy uszkodzić korzonek. Z tego, z tego powodu ja preferuję metodę na mokro i po prostu sobie podważam. Gdyby to było suche, praktycznie mógłbym to wyciągnąć jednym ruchem ręki bez, bez tego podważania. Więc teraz zostało to podważone z każdej strony i delikatnie mogę teraz spróbować wyjąć całą bryłkę z, z pola tacki.
No i praktycznie się udało. Tutaj akurat ona się dość mocno rozsypała, nie było to zamierzone. Musiałem zrobić małą zmianę kadru, ponieważ yy, okazało się, że zasłaniam sobie wszystko prawą ręką. Przeniosłem telefon na lewą stronę, mam nadzieję, że będzie lepiej widać. Yy, tutaj mam pierwszą siewkę, którą wybrałem przed chwilą jako perspektywiczną. Yy, tutaj mam też do pokazania taką siewkę, która no jeszcze nie zdąży się w pełni wykształcić, plus przyblokowało ją nasionko, nie zeszło, nie uwolniło liścieni, więc no tutaj ona po prostu będzie do, do wyrzucenia. Szukam kolejnej. Staram się wybrać taką, która byłaby nie najbardziej wyciągnięta oraz taką, która, yy, która miałaby już dość rozbudowane liścienie, jak najbardziej mięsiste, jak największe. I właśnie coś takiego znalazłem. No, może być nawet z taką kępką ziemi. To jest siewka numer dwa. Powiedzmy, że to będzie numer trzy. I to niestety obłamałem jej właśnie korzonek, dlatego trzeba być bardzo delikatnym. Tak jak mówiłem, więc już się, już się raczej nie będzie nadawać. Całe szczęście mam ich, mam ich tutaj jeszcze sporo. O, tutaj mam dwie takie, trzy nawet, z pięknymi, długimi ogonkami, tak jak widać. Postaram się teraz je delikatnie rozdzielić. Więc udało mi się wybrać tak naprawdę sześć sztuk. Potrzebuję tylko cztery, ale zawsze mieć lepiej więcej do wyboru niż mniej. To cała reszta po prostu pójdzie, pójdzie do wyrzucenia. Tutaj, tak jak widać, są jeszcze jakieś nasiona nieskiełkowane, więc też tego raczej nie będę tutaj nasionko z kiełkiem. No aczkolwiek przy takim wysiewie jak u mnie, kiedy zawsze po prostu wrzucam dużo więcej nasion niż potrzebuję, żeby móc sobie wybrać właśnie te najładniejsze siewki, no to niestety zawsze taka forma odpadu istnieje. Teraz zaraz to ogarnę i wrócę do Was już z tymi bezpośrednio siewkami, którymi będę się zajmował. Jeszcze może dwa słowa o kubeczkach, których używam do, do przygotowania tej swojej rozsady. Są to takie najzwyczajniejsze w świecie kubeczki plastikowe do napojów o pojemności zero przecinek dwa litra.
Jedyna rzecz, którą z nimi trzeba zrobić, jest to dziurka w denku. Jest ona wymagana do tego, żeby mógł nastąpić odpływ nadmiaru wody, jeżeli przelejecie swoją siewkę, czy już później sadzonkę. Takiego, tego typu przelanie jest to najczęstsza przyczyna uśmiercenia sadzonki. Jest to po prostu najbardziej popularny, naj, najbardziej popularne zagrożenie yy, i coś, co większość właśnie amatorów robiących to pierwszy raz robi źle. Taka mała dziurka, może dwie takie małe dziurki są w pełni wystarczające, żeby przed tym się zabezpieczyć. To znaczy nadmiar wody po prostu odpłynie i nie będzie topił korzeni. W sumie to należy jeszcze także taki kubeczek podpisać. Ja planuję w tym roku mieć około ich trzystu do czterystu sztuk, więc koniecznym jest, żeby wiedzieć dokładnie, jaka odmiana w środku rośnie. Bardzo ciężko jest roz-, rozróżnić różne odmiany po samym, samym ich pokroju, po tym jak wyglądają jeszcze przed owocowaniem. Praktycznie jest to niemożliwe. Z tego względu trzeba go po prostu podpisać. Biorę marker. Dobrze, gdyby był niezmywalny, ponieważ przy podlewaniu może Wam się przelać woda, zmazać. Kiedy on będzie po prostu niezmywalny, to, to nic z tym się nie stanie. I podpisuję to nazwą odmiany. O. I teraz już będę wiedział, czy przesadzając roślinkę do jeszcze większego kubeczka, czy już wsadzając ją do, do gruntu, będę dokładnie wiedział, co to za odmiana oraz co dalej mam z nią robić. Część osób pisze także jeszcze datę wysiewu lub datę przesadzenia, do tego, żeby mieć takie dodatkowe informacje, móc porównywać sobie, jak te rośliny rosną, aczkolwiek według mnie jest to niepotrzebne i mi starcza po prostu nazwa odmiany. Więc kolejną rzeczą, którą będę robił, jest to napełnienie tego kubeczka ziemią. I już zrobię teraz cięcie, przyniosę sobie ziemię na stół, zmienię tutaj trochę układ i zaraz do Was wracam. Dobra, jestem z powrotem. Mam te sześć wybranych siewek, pusty kubeczek, ziemię przyniosłem, pozbyłem się tymczasowo tacki i będę nakładał po prostu ziemię do kubeczka. Są na to dwie metody. Pierwsza jest taka, że część osób woli, żeby ta ziemia była luźna na całości, a część osób ją ubija, ponieważ jeżeli zostawimy ją luźno, to przy podlewaniu ona będzie po prostu za każdym razem osiadać i w pewnym momencie zrobi jej się zamiast cały kubeczek, to zrobią jej się dwie trzecie kubeczka. Ja mieszam trochę tą metodę, ponieważ ubijam ziemię, która jest w dolnych warstwach, to znaczy w tej, w której korzonek na razie nie będzie jeszcze sobie rósł, za to będzie się rozwijał w przyszłości dopiero w niej i on wtedy sobie da radę w niej drążyć. Za to ta górna część, w której on będzie rósł już teraz, żeby mu to ułatwić, będzie dość luźna. Praktycznie minimalnie, tylko żeby wypchnąć powietrze. Teraz kolejna rzecz to wysokość, do której nakładam ziemię. Jeżeli nałożycie jej zbyt mało, to ta roślina po prostu na samym początku będzie przesłaniana yy, przez rant kubeczka. Słońce nie będzie dochodzić do całości, do całej łodygi. Yy, no i jest to też częsty problem, że dodatkowo jeszcze, mimo że mamy w lutym i marcu mało światła, to jeszcze to dodatkowo je ogranicza i ta siewka będzie się jeszcze bardziej wyciągać. W ten sposób, to znaczy zostawiając około pół centymetra wolnego miejsca, woda nie będzie się przelewać przy podlewaniu, ona zresztą nie powinna się w ogóle przelewać, nie powinno się używać takiej ilości wody, żeby ona się tutaj przelała przez ten rant. A jednocześnie ta roślina będzie już wystawać, wystawać z kubeczka. No i nie mówiąc o tym, że ma więcej ziemi, więcej miejsca do zbudowania swojej bryły korzeniowej. Więc mniej więcej tak to wygląda, do takiej wysokości, około pół centymetra od krawędzi. Na dole jest dość ubita, tu na górze luźniejsza, żeby mogła na początkowo te korzonki mogły się e, rozrastać. Kolejnym etapem jest zrobienie dziurki. Ja ją robię po prostu ołówkiem. Mam tutaj ołówek i na samym środku jeszcze sobie to rozluźniam, robię dziurkę, w którą wsadzam, wsadzam siewkę. I teraz co do wysokości wsadzenia siewki. Ona sobie rosła w gruncie teraz do tej, do tej wysokości. A ta część po prostu się wyciągnęła. I znów są, jest kilka szkół. Część osób twierdzi, że jeżeli wsadzimy ją wysoko, to roślina przechoruje. Ja jednak z praktyki wiem, iż przynajmniej w mojej uprawie się to sprawdza, z tego względu, iż po prostu tutaj utworzą się i tak korzonki, a ona będzie sztywniejsza i mniej wyciągnięta, po prostu jej pokrój będzie, będzie przyjemniejszy. Więc ja zawsze staram się ją schować dość głęboko. Kolejna rzecz, jeżeli ta dziurka będzie zbyt płytka, to korzeń, korzonek się podwinie, on będzie nawet w górę skierowany. I tego należy unikać. Z tego względu ja tutaj sobie mierzę i widzę, że ona jest po prostu zbyt płytka, muszę ją pogłębić. Dobra, teraz, teraz powinno starczyć. I wsadzam właśnie uważając, żeby korzonek się jakoś bardzo nie podwinął. Delikatnie ugniatam to palcami.
Tutaj jeszcze przy rancie zawsze, jeżeli delikatnie się upchnie, to ona po prostu sobie dojdzie. No i pierwsza, pierwsza siewka została wsadzona. Tak mniej więcej to wygląda. Kolejną rzeczą, którą trzeba zrobić, będzie po prostu ustawienie tego w ciepłym miejscu na parapecie. No i to też jest kwestia taka, że przy, o ile przy kiełkowaniu papryki wymagają temperatury bliskiej trzydziestu stopniom, to już na takim etapie taka temperatura wcale nie jest wymagana. Czyli temperatura pokojowa trochę więcej będzie, będzie odpowiednia, więc po prostu stawiam ją na parapecie, na tacce i dokonuję pierwszego, pierwszego podlania. Także mam już przygotowaną tackę ogrodniczą, którą postawiłem na parapecie. Ten parapet jest w ogóle pod kaloryferem, więc, więc warunki będą odpowiednie. Mam tu dość spore okno od strony południowo-zachodniej i na takiej tacce będę kolejno ustawiał te sadzonki. Po ustawieniu po prostu je pierwszy raz podlewam. Staram się nie lać po liściach, nie, nie jest to nigdy wskazane. I taką ilością wody raz, ten drugi. Ziemia była dość sucha, wyschnięta, więc tutaj jakby nic nie, nic nie szkodzi. Zresztą nadmiar, nadmiar spłynie. Za chwilę to opadnie. No i w tym momencie ona zaczyna sobie rosnąć już w kubeczku dwustu mililitrowym. Wrócę do Was po tym, jak wysieję, wysadzę, wysadzę w sumie nie wysieję, wysadzę tego więcej i zobaczycie, jak to będzie wyglądać na całym parapecie, który będzie po prostu zastawiony, zastawiony takimi kubeczkami. No i wczoraj wieczorem trochę poprzesadzałem, poprzepikowywałem tego i są już pierwsze efekty. Więc mam taką tackę tutaj. Tak to wygląda. Podpisane kubeczki, rosnące, rosnące siewki. Tutaj mam kolejną. Przy oknie teraz już ta temperatura może być troszeczkę niższa niż przy kiełkowaniu. I będą sobie rosnąć. Mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Tu mam jeszcze tacki też przy kaloryferze. Tacki, na których no widać, które, które odmiany już wybrałem. No i w kolejnych po prostu każdego dnia wieczorem będę na nowo kolejne następne siewki rozpikowywał i kierował je do kubeczków pojedynczych.
Aż po prostu wszystkie odmiany, których chcę, będę miał odpowiednią liczbę zamierzoną. No i tak to by na ten moment wyglądało. Kolejny etap to będzie przesadzanie z tych kubeczków dwustu mililitrowych do kubeczków sześćset mililitrowych, bo taki mam, taki mam progres, to znaczy dwieście sześćset, a później z tych sześćset już po prostu prosto do gruntu lub do dużych donic. Może jeszcze zrobię film, pokażę Wam, jak już będę miał wszystko rozpikowane, jak to wygląda, bo będzie tego około może trzysta czterysta sztuk, więc zobaczymy wtedy, jak to wygląda. A na razie wrzucam, wrzucam to, żebyście mogli sobie zobaczyć kolejne kroki przy takiej mieszkaniowej po prostu produkcji rozsady i uprawie papryki.